Dzień dobry, witajcie w kolejnym przeglądzie gazetki z Biedronki. Gazetka od dzisiaj, od poniedziałku, więc zapraszam do oglądania. A jeżeli jeszcze mojego kanału nie subskrybujesz, bo to dopiero nowy kanał, zapraszam do subskrybowania i komentowania. Pierwsze co, to tu mamy główną stronę, ale to tak tylko na szybciutko, bo dalej pewnie to samo będzie się wszystko powtarzać. I jak to tradycyjnie u mnie, pokazuję Wam, że Biedronka oczywiście tańsza od Lidla. <laughs> Standardowo, a pewnie w Lidlu jest, że Biedronka jest droższa. Aha, nasza Biedronka tańsza niż nasza. <laughs> Dobre, dobre, dobre. Wielkanocne paragony. Tutaj macie w jakieś tam, nie wiem, co to jakieś są promocje. Co pół godziny możecie coś tam, nie wiem, ja tego nawet nie będę czytać, pewnie tutaj jakieś są promocje. Dobra, przechodzimy dalej z kartą i z aplikacją. Wszystkie cukry są przy zakupie 5 za 3,30 prawie grosze. Już nie będę mówiła o tych 29, tylko 30 groszy. Od poniedziałku do soboty mamy przez cały tydzień. <gasps> O, żeż ludzie, ja dzisiaj byłam w Biedronce i ja tego nie widziałam. To ja jutro jadę do Biedronki, bo u mnie ser idzie na potęgę. 15 zł za kilo sera. Wiadomo, że to ser, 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 ale ser jakiej jakości, ale no ja go często i tak kupuję, bo to nie jest taki prawdziwy ser, wiadomo, ale no za 15 zł to się, powiem Wam, mega opłaca. Przy zakupie dwóch tu mamy jakiś olej rzepakowy polski, też oczywiście z kartą, z aplikacją. Dalej mamy od poniedziałku do soboty różnego rodzaju wędliny promocji i konserwy, jakieś tam puszki, szynki. Dalej mamy kiełbasę śląską, morliny, też jest promocja z kartą i aplikacją za złoty 20 za 100 gram. Do środy, od poniedziałku do środy, wszystkie słodycze Kinder 2 plus 1 gratis i tutaj wszystkie produkty Bakador, to ta biedronkowa chyba, 2 plus 1 gratis. Oczywiście kawa ziarnista pół kilo lub kawa mielona za 18 zł. Też nie widziałam, szkoda. Tu mamy jakąś warkę, piwo, soki 2 plus 1 gratis od poniedziałku do soboty i płyny. Dzisiaj mi tutaj dziewczyny poleciły, że ten i ten płyn to są bardzo dobre podobno płyny. Ja jeszcze ich nie używałam, więc jak będę w Biedronce, to na pewno sobie kupię, bo jest, zobaczcie, w promocji wszystkie perfumy oraz koncentraty 2 plus 1 gratis. No to na pewno się opłaca. Nie wiem, po ile one są, ale zawsze kupuję te Edeny, jak jestem, albo czasami te, ale podobno te są super, więc muszę sobie koniecznie jutro pojechać i kupić, jak będę po drodze miała właśnie Biedronkę.
No i tutaj, drogie panie, na Dzień Kobiet od poniedziałku do soboty mamy już jakieś promocje. Te baryłki są bardzo dobre. Różne czekoladki. Więc tutaj panowie oglądajcie. Dla swoich pań może coś zakupicie. Ptasie mleczko jest w promocji. I tutaj są różnego rodzaju kosmetyki do sera i maski pielęgnacji do twarzy. Drugi tańszy, 60% gratis. No nic, tylko słuchajcie, kupować, mieszać można dowolnie. I od poniedziałku do środy mamy tutaj kiwi w promocji, kalafiora w promocji, bo zobaczcie, jest 10 zł na wagę, kilo kalafiora 10 zł. O matko boska, 5 teraz złotych kosztuje. Sałata lodowa 1 plus 1 gratis, też można sobie zakupić. Borówki, śliwkowe pomidory, jabłuszka też są tańsze. Ziemniaki jadalne 1,5 kilo 6 zł. A ziemniaki jadalne na wagę, a te czym one się różnią? Aha, bo to pewnie do smażenia są i pieczenia. Aha, okej. Tutaj są słodkie tabaty i różne tutaj ziemniaczki jeszcze w takich cenach. I owoce, gruszki, te mandarynki. Proszę, proszę bardzo. Poczekajcie chwilkę, bo muszę oczywiście przerwać. I już jestem i jedziemy dalej. Od poniedziałku do środy mamy boczek wieprzowy, żeberka, nie, boczek wieprzowy, oj, Boże, żeberka, tutaj co tu mamy? Wołowinkę, ser żółty, gouda za 20, jakieś pasztety, salami i różnego rodzaju wędlinki, jak Was interesują. Mięska tutaj też w jakichś tam promocjach. Schab, kotlety rozbijane ze schabu na 10 zł, 11 zł. I tutaj takie jakieś porcje rosołowe i gotowe mięsa już do piekarnika, do pieczenia. W takich cenach. Dalej tutaj mamy ryby z łososia, jakieś pstrągi i sushi. Śledzie, koreczki śledziowe. Myślałam, że ktoś przyjechał. Koreczki śledziowe, śledzie, paluszki tutaj takie rybne i rybki.
W promocjach też zagapiłam się. Chlebki przy zakupie dwóch, bułki z owocami i słodkie i zwykłe w takich cenach od poniedziałku do soboty. Zwykłe kajzerki, tu ze szpinakiem i z serem jakieś rolatki. I dalej, <clears throat> dalej, dalej. Od poniedziałku do soboty. Przy zakupie dwóch, tańszy, nie, drugi taniej 44%. To mamy tak, serki jakieś już do ciasta, margaryny, mozzarella, serki topione i mleka tańsze. Tutaj o te napoje kawowe są dobre, bita śmietana, maślanki, jakieś jogurty. I te śmietany też są przy zakupie z kartą lub aplikacją. Drugi produkt 60% taniej. To też sobie można coś tam pokupować. <clears throat> Tutaj są jakieś pikantne, jakieś polędwiczki, jakieś tam kurczaczki, czy to nuggetsy, gotowce różnego rodzaju, hamburgery, pierogi. Ciasto francuskie, zobaczcie, 3 plus 2 za 2,66. Opłaca się. Ja w Lewiatanie 8 zł zapłaciłam ostatnio, jak byłam. Te paróweczki. No i tutaj kiełbasy, jakieś boczki i jakieś tam właśnie jeszcze wędlinki. Drugi tańszy produkt, 50% taniej, mroźna kraina, czyli te wszystkie mrożone owoce, lody już się pokazują w promocjach. Proszę bardzo, fasolka i tu jakieś skrzydełka, pizze i inne rzeczy. I od poniedziałku do soboty też mamy 2 plus 1 gratis. Można mieszać? Można. Kasze różnego rodzaju. Dobre te kasze mieszane są bardzo fajne. Makarony 3 plus 1 gratis. Te szlacheckie flaki, pulpeciki też są w promocji. I tutaj cukier waniliowy, proszek do pieczenia 2 plus 1 gratis. Też już na święta można się zaopatrzyć powoli. Olej kokosowy, tu jakieś makarony, sosy i keczupy. I te chińszczyzna. Zupki chińskie, jakieś tam gorące kubki i płatki, jakieś białko. Babeczki, o, bardzo dobre są te babeczki, fajna cena, 5 zł, to też bym sobie kupiła, bo to do szkoły czy coś, właśnie tutaj też dzieciaki lubią sobie zrobić i zjeść. Mąka, sól morska, Wiśnie jakieś tam na kompot można sobie zużyć. Kawa 25% taniej. Rozpuszczalna, herbaty. I tu promocja też jest na jakieś kawy ziarniste. Dajcie znać, czy piliście, bo ja ich nie piłam. Fajne pudełko ma ładnie, <laughs> pudełko, pakowanie przyciągające. I tutaj jeszcze kawy, już takie chyba ziarniste. O, ja sobie dzisiaj właśnie tą zakupiłam. W tej promocji skorzystałam. Tutaj jeszcze była taka, ale ja jej nie wiem, czy ona była Lavazza. Nie wiem, czy była. Tutaj jakieś jeszcze herbatki. Ponczusie w promocji. Przy zakupie tam 2, 3 czy 4. No i od poniedziałku do soboty drugi tańszy produkt za złotówkę z Milki, Magnatic i kup 2 i zapłać 3 zł. Te ciasteczka jakieś tam różne i chipsy te też są w promocji. Dalej znowu ciastka, batoniki. Kup 3 i zapłać mniej, 8 zł za te Pringlesy. No, trochę też jest taniej. Dalej. No i dalej oczywiście syropy. W promocji i woda, soki, musy owocowe, jakieś kole, energetyki i takie różności. A tutaj to tam dla panów i dla kobiet też. Jak ktoś lubi piwka. No i tutaj od poniedziałku też do soboty dla dzieci też są promocje dla małych dzieci, kaszki, zupki, jakieś tam musy, pampersy i chusteczki nawilżające. Dosyć gruba i duża ta gazetka dzisiaj. I od poniedziałku do soboty drugi tańszy produkt. Tu mamy pasty w promocji, mieszać można dowolnie. Blenda Med. Wszystkie produkty Griskur, zobaczcie też w promocji. Pantene. I tu wkładki, to też można sobie skorzystać z tych promocji. Dalej żele pod prysznic. Dla panów i dla pań szampony, sól do kąpieli, farby do włosów też w promocji. I szampony suche o 2 plus 1, czyli też fajna promocja na te szampony suche.
Dalej mamy dezodoranty jakieś w kulce, w sprayu, Nivea. Krem do rąk też fajna promocja, 2 plus 1 gratis. Kremy, tu mamy płyny micelarne. Jakieś maseczki, skarpetki złuszczające do stóp też w promocji i maseczki. A nie, to są te golarki. I tu jeszcze mamy płyny do płukania jamy ustnej. Dalej mamy mydła w płynie, mydła w kostce. Tutaj też fajna promocja była dzisiaj, właśnie widziałam. Czekajcie, bo mi się ręka buja. Na płatki kosmetyczne i na te kosmetyczne. I tu podpaski też w promocjach. Tutaj takie. Szampony do włosów też w promocji. Dalej, co my tutaj mamy? Folia spożywcza, jakieś papiery śniadaniowe, płyny do naczyń, papiery, kłębuszek. Ten kłębuszek też jest fajny, płyn do prania też go kiedyś kupowałam. Proszki do prania, płyny też w promocji i do toalety kostki WC. I tutaj też jakieś są fajne promocje, świece 2 plus 1 gratis, worki, tutaj zmywaki, rajstopy, też jakieś tam w promocjach i 2 plus 1 gratis dla psów, te jakieś przysmaki, ciasteczka. Tutaj Mix Natural też jest fajna promocja dla zwierzaków. Tutaj mamy jeszcze takie i jakieś tam chrupki kocie i psie. Te są bardzo fajne. Z tej firmy to jest też żwirek, ale taki podobny kupiłam chrupki, takie bez zbóż z tej firmy biedronkowej dla kotów i bardzo, bardzo są fajne. No i jeszcze tylko w poniedziałek, to czyli tylko dzisiaj, jeszcze może film dzisiaj wleci, powinien wlecieć, to jeszcze zdążycie lecieć po masło. Przy zakupie trzech jest znowu promocja. We wtorek będzie promocja na te tutaj gilety, różne Wenusy do golenia, a w środę na czekoladę dużą. Więc taka to dzisiaj ulotka z poniedziałku. Dziękuję za oglądanie i oczywiście zapraszam na następne tutaj vlogi na tym nowym kanale. Pozdrawiam!